Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy dzisiejszego vloga od zebrania jajek. Już widzę, że ziarno się kończy. Paszy jeszcze mam no 50 kilo, 50 parę, tu jeszcze trochę, 55 kilo. I tu już 5 jajek zebranych dzisiaj, to przez mamę. Nie lubię zawsze, jak ktoś mi zbiera jajka, bo właśnie dzieją się takie sytuacje, że ja nie wiem do końca, ile ich było, ale o, jest kotek. Zjawił się, nie? Zjawił się. W ogóle teraz jest taki czyściutki, bo nie wiem, czy wam mówiłem, że wpadł do basenu, więc wystraszył się i było to o godzinie gdzieś 12 w nocy, także no mógł, wydaje mi się, że się utopić, ale na szczęście go zobaczyłem i myślę, że już takiego błędu nie popełni. A my tymczasem idziemy zebrać jajka i później na wybieg sobie pójdziemy. Tutaj czy coś u kur się dzieje? O, i teraz wam pokażę, jak to wygląda. Do poprzedniej, jak było kiedyś, to może to widać różnicę. Dobra, widzę, że są jajeczka. A czy no wiadomo, że są. Więc bierzemy wytłaczanki i idziemy zebrać. Dobra, tutaj jest już 5. A dobra, wezmę tą wytłaczankę też. W takim razie. I lecimy, zaczynamy od lewej strony. Dobra, także mamy 5. Tutaj jest 4, tu mamy 9. Także no, 9. Tutaj jedno akurat, żeby dopełnić nam do 10. Widzę, że tutaj taka ostra dziura się zrobiła, to wyrównamy te gniazdo. Dobra. Także mamy już 10. Następna wytłaczanka. Tu są 4, więc 14. O, tutaj jest też 4, więc jest już 18. Jeszcze jedno. I tutaj pod kurką zobaczymy, jakie. O, ile jest? 4? Tak, 4. Niedziu. Także mamy 22 jajka. O.
Więc jest ładnie, bardzo ładnie. Wydaje mi się, że... O, dobra, tutaj. Także 22 jajeczka zebrane. I zobaczymy, ile mają paszy. O, można widzieć. Ojej, wystraszyła się. Można dorobić. Także ja biorę te jajka, dorabiam paszę, nalewam wodę i widzimy się za chwilę na wybiegu. Zanim pójdziemy na wybieg, tylko chcę wam pokazać, już dałem wodę. Pasza też uzupełniona. Oj tak, wy zawsze chcecie z góry jeść. I właśnie najważniejsze, pójdziemy sobie do kur ozdobnych też zebrać jajka. Także lecimy. Tutaj jeszcze ręcznik od tego, jak kot wpadł do basenu. Także weźmiemy, żeby mu nie przeszkadzał, i termometr mi się urwał. Widzimy 21 stopni w kurniku. Urwał mi się dosłownie przed chwilą z kurnika. Także lecimy do kur ozdobnych. Tutaj cały czas bym musiał tu u koguta sprzątnąć. Tak wygląda. Ale jest ok. Zobaczymy tylko, czy mają. Weźmiemy, o. Dobra, to tutaj na dół. To i otworzymy, zobaczymy, czy nie trzeba im dosypać ziarna. O, trzeba im dosypać ziarna, bo już jest mało. Tylko tak patrzę. Nie, dobra. Jakby tu mysz wpadła, to raczej by nie wyszła. Także idziemy sobie do kurek ozdobnych. Tu ten kamień zawsze przystawiam. I mamy jedno jajko. Teraz jakoś zaczęły się mniej nosić. No ale kury ozdobne tak mają, nie noszą się codziennie. Więc na pewno dlatego. O, jeszcze zapomniałem od wczoraj wziąć tych jajek. Więc mamy 4 jajka z 3 dni. Tak. 1, 2 i 1. Tak znosiły. O Jezu, sorry za to nagrywanie, ale muszę sobie... O, dobra. Także likwidujemy kostkę i zamykamy. Bierzemy wytłaczankę i idziemy na wybieg do kur niosek. Dobra, także jesteśmy na wybiegu.
Dzisiaj wieczorem jeszcze im doleję wody, bo widzę, że mają. Jak sami widzicie, chociaż już jest lekko brudna, więc o, już jest słaba, tak żebym musiał dolać im zaraz. O, ja tutaj się lekko zglonowała. Lekko bardzo bym powiedział. No. Obejdziemy sobie szybko wybieg. Czy czasem coś się nie dzieje, bo lepiej oglądać często. O ja, takiej dziury to jeszcze nie widziałem. Taka. <laughs> A kury tutaj czekają. Myślę, że może coś dostaną, ale nie zawsze coś dla nich mam. Zawsze myślę, że to jakaś kość, a to zwykła rurka PCV chyba złożona na pół. Tutaj też jakieś śmieci. Wezmę to od razu. Jakieś takie ładne śmieci. Coś chyba komuś wypadło. No chyba żadne kury nie noszą tutaj. No. Oj, ta ma cały czas chyba problem z nogami, bo nie może podskoczyć. Więc od jednego z was słyszałem, że świadczy to, że za dużo wapna, ale to jeszcze jakbyście mogli potwierdzić, bo no szkoda z takiej kury. Także jakbyście mi mogli napisać. O, już się wszystkie zwiewają. Także moi drodzy, to by było na tyle. O, a ta co? No faktycznie w sumie może być to za dużo wapna, bo ta też coś jakby z nogami, ze stawami ogólnie. Więc być może tak może być, jak mówicie. A moi drodzy, tymczasem ja się z wami żegnam. Zobaczymy, jak ta kura zeskoczy, czy będzie ją coś bolało, czy nie. Nie, ta normalnie. I pamiętajcie o łapce w górze, miłym komentarzu, o subskrypcji kanału. Przede wszystkim, bo zbliżamy się już do 2000 szybkimi krokami. Za co wam ogromnie w ogóle dziękuję, bo progres był z mojej strony i z waszej w 100% bardzo dobry i to, co osiągnęliśmy, to jest w ogóle kosmos. Widzimy się już jutro.